Ten odcinek zawiera autopromocję. Dzisiaj będzie specyficzny odcinek, mianowicie będę mówił o tym, dlaczego lubię się nudzić. Niedawno mówiłem, czemu lubię prokrastynować, więc wydaje mi się, że jestem na tropie wzbudzenia jakiejś potężnej kontrowersji w nadchodzących odcinkach. Cześć, moi drodzy, ja nazywam się Andrzej Tucholski, jestem psychologiem biznesu, zajmującym się dbaniem o siebie i innych w późnym kapitalizmie. Podpowiadam, jak nieco lepiej radzić sobie z trudną codziennością oraz żyć i pracować w zgodzie z sobą i własnymi wartościami. Stworzyłem koncepcję osoby wysokosprawczej i o tym wszystkim nagrywam ten właśnie podcast. Wysyłam czytany przez tysiące newsletter, rzucam rolki na Insta i TikToka, także piszę książki, nagrywam kursy online, szkolę też w firmach i występuję jako speaker na konferencjach. Wszystkie moje tematy można znaleźć na stronie andrzejtucholski.pl, a e-booki i kursy na sklep.andrzejtucholski.pl w drugim życiu. Jestem pisarzem i scena szczena i wiecie, Kubek tu już akurat wypita kawka ale jest naturalnie z nami, gdyż bez kawy ten podcast, o, musiałem stuknąć, się Odłożę kubaczek, się nie odbywa. I słuchajcie, nagrywam dla was ten odcinek z okazji premiery mojego nowego e-booka, który się nazywa Podręcznik bez troski. I jest luźnym, uspokajającym zestawem rosk, mini porad, takim dodającym otuchy ciepełkiem dla każdego człowieka, który czuje, że w jego życiu jest po prostu za dużo. Jeśli macie ochotę o nim poczytać, może to jest coś dla Was. Koniecznie zajrzyjcie na andrzejtucholski.pl, kośnik podręcznik, bez troski albo do wspomnianego już sklepu. Teraz wracając do tej nudy. Ja już nagrałem dla Was dwa odcinki tutaj do siebie, do podcastu na temat bez troski. Czemu to jest cenne, czemu to jest ważne, jakby gdzie to zmierza w życiu człowieka i. Bardzo często, to jest trzeci z nich, bardzo często, kiedy mówię o beztrosce, dostaję taki komunikat zwrotny Andrzeju, czyli to takie pomudzenie się, tak? I widzicie, cytując mojego kolegę Radka Kotarskiego, trochę tak, a ten ble, nic bardziej mylnego. <grywania> Zapomniałem, co ta Radka. Trochę tak, a trochę nie. Nic bardziej mylnego, żeby powiedzieć, że to jest to samo. Jest taki filozof i matematyk Bertrand Russell, którego lubię tu cytować bardzo często do, nawiązuje do jego książki z lat 30., chyba w ogóle równo z 30 roku, podbój szczęścia. Dzisiaj znowu tak będzie. Mam dużo notatek, więc będę sobie na nie patrzył, moi drodzy. I Bertrand Russell bardzo często mówił o czymś, co nazywał niezagospodarowanym czasem. Jego zdaniem nie da się kultywować bogatego, takiego fajnego życia wewnętrznego, jeśli ciągle ucieka w coś ciekawego, a żeby tylko nie daj Boże nie, nie ponudzić się przez minutę, nie pobyć w monotonii przez minutę. I problem jest taki, że my w ten sposób nie tylko nie uczymy się radzić sobie z monotonią, a życie ma w sobie no, monotonię każde życie nie uciekniemy przed tym. My wręcz zaczynamy być na tę monotonię alergiczni. Um, no właśnie, i teraz trochę cytatów z Bertranda Russella z Podboju Szczęścia z roku 30, czyli no zaraz będzie 100 lat. Droga książko. Lecimy. Nudzimy się rzadziej niż nasi przodkowie, ale bardziej się tej nudy boimy. Życie zbyt pełne ekscytacji jest życiem wyczerpującym. Wszystkie wielkie książki zawierają nudne fragmenty, a we wszystkich wielkich życiach zdarzały się okresy nieciekawe. Zdolność do znoszenia mniej lub bardziej monotonnego życia jest czymś, co powinno zostać nabyte w dzieciństwie. Współcześni rodzice ponoszą tutaj dużą winę. Zapewniają swoim dzieciom zbyt wiele pasywnych rozrywek. Nie zdają sobie sprawy z tego, jak ważne jest dla dziecka, by dni były do siebie podobne, za wyjątkiem stosunkowo rzadkich, specjalnych okazji oczywiście. Przyjemności dzieciństwa powinny wynikać głównie z wysiłku i pomysłowości dziecka, gdy wchodzi ono w jakąś interakcję ze swoim środowiskiem. Przyjemności ekscytujące, a jednocześnie nie wymagające wysiłku fizycznego tak jak przykładowo teatr powinny zdarzać się bardzo rzadko. Ekscytacja ma bowiem Charakter narkotyku, którego będzie wymagane coraz więcej i więcej, by uzyskać ten sam efekt. Fizyczna pasywność podczas ekscytacji jest sprzeczna z instynktem człowieka. Dziecko rozwija się najlepiej, gdy podobnie do młodej rośliny pozostaje niezmącone w tej samej glebie. Zbyt wiele podróży, zbyt wiele różnorodności, wrażeń nie jest dobre dla młodych i sprawia, że dorastając, stają się niezdolni do znoszenia owocnej monotonii. Jezu, przepraszam za to kasznięcie, przepraszam też za mój głos, jestem nieco przeziębiony i myślałem w ogóle, nie odwołać tego odcinka, ale jest dla mnie cenny i ważny. A jednakowoż podcast wychodzi w środę. Jeszcze na moment. Słodki Boże. To jest dopiero nieprofesjonalizm, zostawiać to na taśmie najprawdopodobniej. Um, więc wybaczcie mi najserdeczniej, moje drogie słuchaczki i słuchacze, ale spróbuję kontynuować. Ostatni cytat z Rasela. Nie twierdzę, że monotonia ma same zalety. Twierdzę jedynie, że pewne dobre rzeczy są możliwe tylko tam, gdzie istnieje pewien stopień monotonii. Pokolenie, które nie może znieść nudy, będzie pokoleniem ludzi małych, ludzi nadmiernie oddzielonych od powolnych procesów natury. Innymi słowy, to niezdolność albo awersja do samodzielnego takiego bycia sobie w monotonnym, pozbawionym bodźców otoczeniu wywołuje w nas paniczny często lęk przed nudą. Jeśli nie będziemy nauczeni proaktywnej, kreatywnej ciekawości psychoemocjonalnej. Psycho no to się w ogóle nie odnajdziemy w obliczu pustego, nieciekawego środowiska, na które będziemy i tak co jakiś czas wystawieni, bo na tym polega życie, że po prostu czasem trzeba posiedzieć i się, popatrzeć niestety w ścianę. Dobra wiadomość jest taka, że wszystkiego się tego może nauczyć nawet w dorosłości. Niestety, będzie to wymagało celowego wystawienia się na coś, co nazywamy nudą. Dopiero gdy ogarniemy własne, prywatne, nasze bezpieczne mechanizmy, pozwalające nam czuć się bezpiecznie i twórczo w obliczu ciszy i spokoju, otworzą się przed nami drzwi do prawdziwej bezpieczeństwa. Troski I zamiast nudy, wypełni nas błogość i zaciekawienie. Ignorując tę potrzebę, niestety, słuchajcie, prowokujemy we własnym życiu dosyć skrajny przypadek, nawet nie tyle wypalenia zawodowego, co kompletnego wypalenia życiem ogółem, egzystencją jako taką. Są takie przypadki. Człowiek, który całodobowo ucieka w jakieś pobudzenie, to człowiek, którego zasoby psychoemocjonalne i system poznawczy mogą ulec zapaści. I naturalnie z tego również można wyjść. Niestety, wychodzi się z tego trochę trudniej niż z nauczenia się nudy. I widzicie, współczesna się pełna ludzi, którzy zachowują się tak jakby mieli ześwirować albo wybuchnąć żywym ogniem w jakimś akcie samozapłonu na samą myśl o posiedzeniu bez ruchu w ciszy przez 5 minut. Budzą się rano i od razu odpalają muzykę albo podcast, dzwonią do kogoś, sprawdzają powiadomienia, a potem w drodze do biura z kimś rozmawiają, słuchają audiobooka i tak się nakręcają całą dobę, żeby tylko nie pobyć w ciszy i w zastanowieniu nad sobą, a potem się dziwią dlaczego nie są w kontakcie ze swoimi emocjami i potrzebami i bardzo podobnie wygląda odruchowa reakcja wielu osób. Które zaczynają podejrzewać u siebie wczesne symptomy wypalenia zawodowego. W zgodzie z otaczającą nas kulturą rozwiązywania problemów przez dodawanie jeszcze kolejnych rzeczy do robienia, tacy ludzie dochodzą do wniosku, że na pewno jest lepiej jeszcze wziąć dodatkowy język obcy, wrócić na basen, nie wiem, zacząć medytować i tak dalej. I słuchajcie, no dobra. Medytacja wepchnięta na siłę codziennie między 6 a 6.15 jest o wiele lepsze od żadnej, ale to w żadnym wypadku nie jest prawdziwe rozprężenie psychoemocjonalne, które nam przyniesie dopiero pobycie w beztrosce. I żeby dojść do tej beztroski, my niestety musimy przejść przez pewien okres uczenia się, nudy. I co teraz Teraz? was zniechęcę? Jeśli cokolwiek, co do tej pory mówiłem, jakkolwiek wzbudzało was zainteresowanie, to teraz je stracę. Mianowicie... Nigdy się nie wyzwolimy od nudy raz na zawsze. Nawet jeśli będziemy się czuli z nią bardzo komfortowo, i tak będzie się ona pojawiać przez resztę życia, i, i tak będzie nam czasem doskwierać. Po prostu będziemy na nią reagowali mniej skrajnie, a być może nawet podłapiemy jakąś formę cieszenia się z jej obecności, i być może nauczymy się korzystać z tego, co wartościowego może nam dać. A jest tego sporo. Teraz będzie trochę badań. Słuchajcie, nuda wspiera kreatywność i wychodzenie z utartych schematów myślenia. Tym się zajmował Mann i Kadman 2014. Ułatwia zastanawianie się nad swoimi wartościami i celami, dzięki czemu mogą być one lepiej dopasowane tego, co faktycznie czujemy. Bench and Lunch 2013 otwiera nas na szukanie nowych doświadczeń, co wpływa pozytywnie zarówno na nasz rozwój osobisty, jak i budowanie rezyliencji. Van Tilburg and Eagle 2012. No i niestety, jedyny wymóg jest taki, że trzeba się z nią poczuć komfortowo. Czy można się zmuszać do tego wszystkiego, co teraz wymieniłem, no, do kreatywności, do wychodzenia z utartych schematów myślenia, do zastanawiania się nad swoimi wartościami i celami w środowisku pełnym presji, obowiązków i ciśnienia? No pewnie, że można, ale to będzie nieoptymalne, a być może nawet krzywdzące, a dokładnie obok czeka zdrowa alternatywa tylko po prostu trzeba się trochę ponudzić, by do niej dotrzeć. No i słuchajcie, jeszcze w kontekście tej nudy i takiego bezpieczeństwa chcę powiedzieć, że czasami widuję w internecie wynaturzenie w drugą stronę. E, bo wiadomo, każda reakcja ma kontrreakcję, i każde jedno jakiś ekstremum ma drugie ekstremum w lustrzanym odbiciu. I widuję ludzi, którzy dążą takie bardzo wynaturzone, sztucznie spokojne życie. Takiego naprawdę <laughs> Frankensteina polepionego z tej teorii Bertranda Russella, bardzo niezgodnego z oryginalnym zamierzeniem autora. E, Życie jest w swojej naturze trudne i nieprzewidywalne i stety niestety polega na wysiłku, staraniu się, dążeniu do czegoś i tak dalej i chodzi w nim o pokonywanie różnych codziennych trudności w taki sposób, by robić to w zgodzie z własnymi wartościami. I uciekanie przed tym, uciekanie przed wymogami życia niestety będzie zamykaniem siebie lub innych ludzi w takim więzieniu, w takiej bańce tego, co jest bezpieczne dla nas, no i będzie błędem, będzie bardzo krzywdzące. Nawet zdaniem samego Bertranda Russell'a, jeśli człowiek dąży do komfortu i spokoju, to być może uniknie bólu i cierpienia, ale samo życie będzie puste, pozbawione iskry. Starania odwrotne w których my dążymy do jakiejś miłości, wiedzy, czegoś potężnego, ważniejszego od nas. Pewnie przyniosą nam życie, w którym będzie dużo cierpienia, ale też będzie dużo wartości i iskry, dla której będziemy może nie zawsze z radością, ale z jakąś gotowością i bezpieczeństwem próbować przetrwać to, co trudne i bolesne. I współczesna psychologia nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Bez troski jest mega potrzebna, ale nie powinna nigdy dominować. Większość czasu należy podświecić podejmowaniu celowych działań, to są wnioski prac Locke i Latama, zbieżnych z tym, co uznajemy za wartościowe, to są wnioski Wiktora Frankla, w sposób, który umacnia nasze poczucie własnej wartości, to są wnioski Martina. Seligmana, między innymi, i w ogóle cały model perma myśli V, i wystawia nas na różne próby, dzięki którym rozwijamy się i dojrzewamy jako ludzie. To są z kolei wnioski Erika Eriksona i jego, jakby całej teorii i schematu rozwoju psychospołecznego człowieka. Być człowiekiem to być zmianą. Nie da się inaczej, ale też być człowiekiem to jest właśnie być istotą, która jakby nie żyje za karę, i która po prostu czasem musi odetchnąć, czasem musi sobie posiedzieć, czasem po prostu musi się rozprężyć. I paradoksalnie tym, co bardzo często sprawia, że ludzie nie mają w życiu beztroski, to jest coś, co mnie zszokowało, kiedy zacząłem się interesować tym tematem, nie jest to, że nie chcą jej mieć, to jest oczywiste, że chcą ją mieć, jakby każdy podświadomie ma ochotę kiedyś odpocząć, nie, to, jakby to jest trywialne, ale niestety ludzie się tak boją nudy, że w lęku przed nudą o sobie latami, dekadami prawo do prawdziwie rozprężającego odpoczynku, bo nie daj Boże, musieliby się przez moment ponudzić. Jest takie powiedzonko, że inteligentni ludzie się nie nudzą i ono jest absolutnym kłamstwem lub... Złą interpretację wiersza. W tym powiedzonku chodzi o to, że właśnie osoba, która to przerobi, która jest dojrzała, nie, nie wiem czy koniecznie inteligentna. To jest człowiek, który rozumie, że nuda jest wstępem do rozprężenia emocjonalnego, w którym poczujemy wolność i swobodę psychoemocjonalną i sięgniemy i odkryjemy coś nowego. A uciekanie przed nudą jest niestety niewystawianiem się na to. Osoba, która za to jeszcze nie przepracowała tych elementów, będzie celowo unikać najpiękniejszego stanu emocjonalnego człowieka, swobodnej wyobraźni, tak zwanego dryfującego myślenia, floating thinking. To tam się dzieje kreatywność, to tam się dzieje muzyka, to tam się dzieje sztuka, to tam się dzieją przełomowe teorie z matematyki. Fizyki, medycyny. Dokładnie w tym momencie człowiek krzyczy: Eureka. Ale jak się boi nudy, nigdy tam nie dotrze, bo czasem nie pisze się filmu, nie rozwiązuje się problemu matematycznego z całej siły, dłubiąc długopisem po karce papieru, tylko trzeba usiąść na ławce i się bardzo, bardzo zagapić w morze, w ocean, w rzeczkę, w stawiki jezioro, albo nie wiem, wjeżdżące autobusy, jeśli nie mamy pod ręką żadnego akwenu a, lub, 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 lub ruchomej wody. I bardzo możliwe, że taka nuda nic nam nie da pierwszy, drugi, setny raz. I wiecie, co jest z tym fajne? Ona nie musi dać, bo nie po to jest. Naszej podświadomości trzeba zaufać, że ona już wie, co robi, kiedy po prostu odzyskuje zasoby. Kiedyś to ruszy, ale nie chcę nas uprzedzać, nie chcę was zachęcać, że u, motywuję was do nudy, bo coś to wam da, bo to zepsuje cały proces. Co wam to da? Jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.